Jerzy Dołuszkiewicz, Politechnika Białostocka. Jesteśmy w Centrum Nowoczesnego Kształcenia. Tu trwa Dzień Zdrowia Psychicznego w Politechnice Białostockiej. A z nami jest Cleo Ćwiek, modelka, podcasterka, założycielka Fundacji Można Zwariować i startupu Meditate App. Współautorka książki CLOU. Jak być sobą, gdy jesteś wszystkim innym. Pani Karolino czy pani Cleo?
Dzień dobry. E, wszyscy mówią do mnie Cleo, więc no tak jest okej.
Okej, czyli zostajemy, zostajemy przy Cleo. Skąd pomysł, to może banalne pytanie, ale bardzo potrzebne, na założenie Fundacji Można Zwariować?
Okay. To jest moim zdaniem bardzo potrzebne pytanie i też będę później mówiła o tym w, w, w swoim keynote tutaj. Ten pomysł był chyba po prostu spowodowany moimi obserwacjami po tym, jak sama trafiłam do szpitala psychiatrycznego i zorientowałam się, jak bardzo um, takie stygmatyzowane, ale też przez swoje najbliższe środowisko są osoby w kryzysie psychicznym, szczególnie takie osoby młodsze, młodzi dorośli, młodzież dopiero wchodząca w dorosłe życie. To wydało mi się to <laughs> po prostu strasznie smutne i dojmujące. A później, ja wtedy mieszkałam później w Nowym Jorku, jakby zajmowałam się zupełnie czymś innym, ale kiedy zaczęłam trafiać na w ogóle badania związane z kondycją psychiczną dzieci i młodzieży, młodych dorosłych, też ze statystykami dotyczącymi samobójstw, to wydawało mi się, że jakby oczywistym jest, że trzeba na to zareagować, ale też miałam takie ogromne przekonanie, że to jest tak, tak duży, dużej skali kryzys, że zaraz ktoś się tym zajmie. I zawsze sobie, jakby zawsze sobie myślimy, że zaraz się ktoś tym zajmie, bo to jest takie oczywiste, no nie? Tylko że jestem też dosyć niecierpliwa, no ale byłam cierpliwa i myślałam sobie, dobra, zaraz ktoś się tym zajmie. Znaczy w Polsce były, organi- no tak jak mówię, nie mieszkałam w Polsce, w Polsce były inne organizacje, które komunikowały temat na różne sposoby, natomiast miałam przeświadczenie z mojego doświadczenia mieszkania za granicą i tego, jakie tam obserwowałam formy kampanii społecznych, które były przystępne, pozytywne, dawały nadzieję, mówiły prostym językiem, który nie był naukowy albo jakoś przesadnie medyczny, tylko taki właśnie bardzo prosty.
Sama nazwa fundacji jest fantastyczna.
Tak.
Można zwariować, co oznacza, że każdy ma prawo.
No właśnie.
Można to sobie na wiele sposobów interpretować waszą nazwę.
Tak, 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 to prawda. No więc myślałam sobie, że zaraz coś dokładnie takiego, bo już po prostu były wzory gotowe, żeby nawet je po prostu skopiować i przenieść na, do Polski, nie? Więc myślałam, nie, nie no dobra, zaraz ktoś to zrobi, jest ktoś dużo bardziej odpowiedni niż ja do tego. No ale ponieważ też jestem niecierpliwa, to uznałam w pewnym momencie, że no dobra, no to może po prostu ja to muszę zrobić.
I, i tak naprawdę tak się zaczęło. Bo po prostu brakowało tego, mam wrażenie.
Ale to też swego rodzaju odpowiedzialność, bo no fundacja no to K R S, jakieś wpisy, konta, te sprawy.
Ja jestem niecierpliwa. Nie, tak, tak, ale w ogóle jak zaczęliśmy to robić, to ja sobie pomyślałam, że po prostu musimy stworzyć kampanię społeczną, bo takiej kampanii społecznej brakuje. Ale ja chciałam zrobić jedną kampanię społeczną i tyle. Tylko później jak, jak tak, później przyjechałam do Warszawy, no i tak tutaj gdzieś porozmawiałam, no to ponieważ już funkcjonowałam w świecie mody, więc też w świecie mediów, no to tutaj przyszła z nami pogadać jakaś telewizja, a tutaj przyszła jakaś gazeta, która nam chciała dać kilka stron, żeby o tym pomówić i tak dalej, i tak dalej, od jednej osoby do drugiej.
I zobaczyć, co z tego wyniknie. Bo przy okazji będzie fajne zdjęcie.
Jasne, ale jakby od jednej strony do drugiej to poszło gdzieś tam w świat i inne osoby się zaczęły interesować tą naszą działalnością, ale my docelowo chcieliśmy stworzyć w ogóle kampanię społeczną dla jakiejś istniejącej fundacji. Taką prostą, jakby pozytywną i tak dalej.
Po prostu przeszczepić dobre wzorce tu.
Tak, ale jak poszłam do fundacji, to się okazało, że w Polsce jest kilka fundacji, ale one mają takie dosyć um, takie, nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, ale takie jakby trochę skostniałe struktury, no nie? Takie są powolne w działaniu, na przykład działań, bazują na działalności grantowej, więc też muszą po prostu wszystko wypełnić i nie mogą sobie pozwolić, że teraz ja przychodzę i będziemy robić kampanię, nie? Tylko mają jakiś plan na swoją działalność i tak dalej.
Tak, bo nie mieliśmy tego w budżecie.
Jasne, dokładnie. Więc, no więc do, pojawił się po prostu chętny sponsor, dać nam pieniądze na realizację tego. No i ja mówię, no dobra, no jak mamy wziąć te pieniądze, no to musimy założyć jakąś organizację. No to zakładamy fundację. I tak powstała fundacja. Więc jakby mam wrażenie, że to też jest najlepsze świadectwo tego, że robienie czegoś ma sens, jeśli jest realna potrzeba i są jakby i są osoby, które chcą się przyczynić do tego działania. Bo dla mnie zakładanie fundacji dla zakładania fundacji jest kompletnie bezcelowe, bo to jest strasznie trudne. Prowadzenie księgowości fundacji to jest najgorsza impreza na świecie.
Także uwaga, zanim założycie fundację, spróbujcie działać, spróbujcie sprawdzić, tak, czy w ogóle to, to was nie przerośnie, bo można mieć pomysł, a tak jak pani powiedziała, takie prowadzenie księgowości, właśnie o to pytam, może podcinać skrzydła, szczególnie kiedy się podróżuje po świecie, bo jednocześnie modeling zobowiązuje.
Z innymi fundacjami. Tak, my... Jasne. Jasne, dlatego właśnie. Jasne, ale też dlatego ja mam wrażenie, że ja bardzo chcę, żeby Fundacja Można Zwariować też była takim parasolem, pod którym można po, po prostu realizować tego typu inicjatywy i by, być takim miejscem, które pozwala na realizowanie takich rzeczy, dlatego że no jakby ten, ta cała jakby biurokracyjna strona, to tak samo jak z prowadzeniem firmy, jakby to nie jest jakaś świetna zabawa, nie? Ale trzeba to zrobić, żeby było możliwe robienie tych wszystkich innych rzeczy kreatywnych.
No właśnie, te kreatywne rzeczy, jak obserwujemy nawet tu na spotkaniu w Dniu Zdrowia Psychicznego, robi wiele bardzo różnych osób.
Mhm.
Co Państwa łączy, że spotkaliście się pod szyldem wymyślonej przez Panią Fundacji Można Zwariować?
O, hmm, świetne pytanie. Myślę, że to też dotyczy tego, jak dobieramy osoby, z którymi pracujemy.
No właśnie.
I myślę, że akurat do tego mamy ogromne szczęście, czy może też umiejętność, nie wiem, jak to jeszcze klasyfikować. Natomiast myślę, że Ja bardzo chętnie pracuję z osobami, które mają swoją inicjatywę, są osobami, którym nie trzeba powiedzieć, co robić. I czyli na przykład jeśli ktoś do mnie przyjdzie i powie, ja chcę działać z Fundacją Można Zwariować. I ja zapytam, ale co chcesz robić? Jakby co chcesz stworzyć? Nie wiem, jaką formą, czym się chcesz podzielić z innymi osobami, jaki masz pomysł? I jeśli spotykam się z taką odpowiedzią, że no nie wiem, no to wiem, że będzie nam ciężko pracować razem, bo ja też jestem jakby wymagająca wobec siebie, ale też wobec innych i lepiej mi się pracuje z osobami, które mają inicjatywę i mają pomysł i wiedzą, jak chcą robić rzeczy, a my po prostu dajemy sobie nawzajem narzędzia, wsparcie i te wszystkie dodatkowe rzeczy, które możemy sobie nawzajem zapewnić. Przez to jesteśmy to w stanie robić w większej skali. Więc myślę, że właśnie ta inicjatywa i i taka we, jakaś taka wewnętrzna chęć.
Jest z nami Cleo Ćwiek, która na samym początku rozmowy powiedziała, że jedną z przyczyn założenia fundacji Można Zwariować było to, że sama miała okres depresyjny w swoim życiu. I tak sobie pomyślałem, że to nie wymaga z tego, że pani jest też chyba perfekcjonistką. Powiedziała pani teraz, że ma określone bardzo wysokie wymagania wobec osób, które chciałyby współpracować, wobec siebie stawia też wysokie wymagania, też w pewien sposób praca w branży modelingowej to jest stawianie sobie wysokich wymagań.
Nie. Tak, no to jest stawianie sobie wysokich wymagań, dlatego że teraz jestem tutaj, a przed chwilą się dowiedziałam, że o dwudziestej trzydzieści muszę lecieć z, War- z Warszawy do Hamburga, <laughs> co było dla mnie niezłym zaskoczeniem, więc jest to wysokie wymaganie. Natomiast a propos perfekcjonizmu, moje podejście do perfekcjonizmu jest skrajnie odwrotne. Nawet mamy taki odcinek podcastu Można Zwariować, który ma tytuł Antyperfekcjonizm i dokładnie o tym tam rozmawiamy, dlatego że um, ja wierzę, że done is better than perfect, że zrobione będzie zawsze lepsze niż próbowanie dopracowania do perfekcji i to też bardzo uczy praca w startupie, dlatego że jeśli nie wypuści się na przykład swojego produktu technologicznego wystarczająco szybko, to ktoś to może zrobić szybciej i po prostu wypuścić i on już będzie funkcjonował, nawet jeśli będzie się rozwalał i, i będzie pełen bugów, to ale będzie już.
Ale będzie pierwszy.
I będą już prawdziwi użytkownicy, będą go testować, on będzie w użytku, raczej niż jak ktoś wypuści swój super idealny, dopracowany produkt. Prawda jest taka, że jakby osoby z zewnątrz, które faktycznie później go używają, czy są bezpośrednimi odbiorcami, nie widzą tych jakby tam jakiegoś dopracowanego przycisku, czy jakiegoś tam, nie wiem, przesunięcia na logo, czy coś tam, jakby nikt nie zwraca na to uwagi, no nie? Więc absolutnie mam takie podejście, że to nie jest, to nie jest perfekcjonizm, bardziej myślę, że to jest podejście takie do inicjatywy, do samodzielności przede wszystkim. Bardziej myślę, że to chodzi o samodzielność, no.
I odpowiedzialność.
Tak, branie odpowiedzialności za, za siebie, ale też Taka odpowiedzialność za projekt, bo ja też bardzo powtarzam w fundacji, że ja nie chcę, żeby to była moja fundacja. W sensie ja nie chcę, żeby ona była bezpośrednio powiązana wyłącznie z moim nazwiskiem. Ja chcę, żeby to była tak samo fundacja Ani, jak i Doroty, jak i Jowity, jak i Oli, dlatego że chcę, żeby każda z nas miała taką samą, akurat teraz jesteśmy w teamie, większość z nas jest w większości kobiet, dlatego że chcę, żeby każda z nas miała takie poczucie odpowiedzialności, że to jest mój projekt, który realizuję, bo on wtedy ma potencjał, żeby stać się takim projektem społecznym, no nie? Że to nie jest moja rzecz jednostkowa.
A czy łatwo jest nauczyć się dawać wsparcie osobom z kłopotami natury psychicznej, bo pewnie trzeba się tego nauczyć.
Jasne. No myślę, że to jest taka sytuacja, w której trening czyni mistrza trochę i myślę, że na pewno jakby ja zawsze wychodzę z takiego założenia, że warto pracować nad sobą po to, żeby być dobrą osobą dla innych. W takim znaczeniu, jak nawet się mówi o tym, że, że przy wychowywaniu dziecka, no nie? Że, albo nawet przy, jak się leci samolotem, że zakładasz najpierw maskę tlenową sobie, a później zakładasz ją dziecku, albo że jak chcesz być dobrym rodzicem, no to najpierw musisz zadbać o siebie, o to, że ty się dobrze czujesz i tak dalej, dobrze ze sobą, żebyś później dawał dobry przykład temu swojemu dziecku. I ja myślę, że to jest, to się przekłada na większość relacji, no nie? Że musisz zadbać o swoje dobre samopoczucie, bo wtedy jesteś w stanie zadbać o to, jak reagujesz na innych. I też myślę, że po prostu uczenie się takiej podstawowej empatii i takiego też podejścia. W ogóle wydaje mi się, że interak- w, interak- w wielu interakcjach, zaraz też będę o tym mówić, w wielu interakcjach bardzo dużo jesteśmy w stanie modelować swoim zachowaniem. No nie? Czyli nie strofować nawet kogoś, czy nie, nie wpływać na zachowanie tej drugiej osoby, bo jest to niemożliwe, jakby każdy jest <laughs> odpowiedzialny za siebie, ale modelując jakieś zachowania, na przykład jakieś empatyczne postawy, jesteśmy w stanie wpłynąć na to, że te osoby zauważą, że te zachowania są w porządku, są akceptowane, nie są oznaką słabości, tylko są oznaką odwagi, więc takie wulnerabilne podejście do swojego zachowania jest w stanie modelować to, że pozwalamy komuś innemu na bycie otwartym wobec nas.
I odważyć się pokochać samego siebie, od tego zaczynać.
No jasne.
A jak przekonywać ludzi, którzy są załamani, bo pani mówiła o kampaniach społecznych, odczuwają takie stany depresyjne, żeby poprosili o pomoc u specjalistów, czy zwyczajnie pozwolili sobie pomóc?
Jasne. No właśnie myślę, że to się sprowadza do tego, co już, o czym już wspomniałam, czyli do tworzenia po prostu przez nas wszystkich takiej przestrzeni, która, która temu sprzyja, która to umożliwia i że tak naprawdę jakby mm, Moment, w którym ktoś potrzebuje prosić o pomoc, to, to jakby to już jest ten, ten finalny koniec tej drogi, a powinniśmy zacząć myśleć prewencyjnie, dużo wcześniej, czyli tworzyć przestrzeń, w której na przykład bliska nam osoba będzie u nas szukała tego wsparcia, bo będzie miała takie poczucie, że jesteśmy bezpieczną osobą, która tego wsparcia jej udzieli i nie oce- zaufa, udzieli wsparcia, nie oceni, tylko będzie próbowała pomóc i jakby działać w najlepszej wierze.
Zaufa.
Więc jeśli będziemy stwarzać sobie nawzajem takie środowisko, no to stworzymy jakby zupełnie inny świat. Tylko to jest coś, o czym musimy pomyśleć chwilę zawczasu, no nie?
To też jest kwestia poddania się być może terapii, bo mówi się, że jesteśmy kowalami własnego losu, że powinniśmy zmieniać pracę, szukać lepszych perspektyw. Czy ze strefą psychiczną sferą jest to tak samo? Mamy wpływ na nasze samopoczucie?
Jasne, nawet wczoraj y, nagrywałyśmy odcinek podcastu Można Zwariować, w którym ktoś zapytał właśnie, czy można...
O, to będzie premiera u nas tego odcinka, czy już poszedł?
Czy, y, a on dzi- teraz, dzisiaj poszedł, y, jakoś chwilę temu, y, y, w którym ktoś właśnie zapytał, czy można zmieniać y, jakieś schematy z dzieciństwa. I nasza odpowiedź była tak, no jasne, że tak. Bo mamy wpływ na to, jak się czujemy i mamy duży, jakby nie, ma, nie mamy wpływu na to, z czym wychodzimy z domu, ale jakby później jesteśmy w stanie włożyć na tyle dużo pracy, żeby wiele rzeczy zmienić. I myślę, że naprawdę warto, nie? Bo jakby nic na tym nie stracimy. Często też mówimy o tym, właśnie Można Zwariować, że jeśli czujemy, że coś jest nie tak, cokolwiek, to możemy jakby skonsultować się ze specjalistą, nic na tym nie stracimy. No może to będzie jakieś stracone, nie wiem, dwieście złotych, jeśli się okaże, że nic tam nie jest, ale nic takiego nie stracimy. Możemy się dowiedzieć od kogoś, że jakby spoko, nic nam właściwie nie dolega, ale będziemy mieć pewność, bo tak naprawdę,
Że nie zwariowaliśmy.
bo tak naprawdę lepiej reagować zawsze wcześniej. No im wcześniej, tym lepiej, no nie? Tak samo jak boli nas ząb, no im wcześniej zareagujemy, tym mniej jest tego leczenia, a im później, tym gorzej.
Z zębami jest też tak, że trzeba myć zęby, a jak myć duszę?
No myślę, że jest bardzo dużo um, sposobów, żeby dbać o swoje zdrowie psychiczne i one brzmią fatalnie, jak się o nich mówi, bo są takie po prostu banalne. I tak jak teraz słuchałam, Ola robiła wykład o samotności i wcześniej był wykład właśnie o śnie. Jakby to jest wszystko to samo, to jest powtarzanie takich po prostu utartych haseł typu właśnie dbanie o zdrowy sen, dbanie o wysiłek fizyczny, dbanie o zdrowe jedzenie, dbanie o ruch, a to już powiedziałam wysiłek fizyczny, ale też dbanie o dobre relacje. To są jakby, to są takie, takie hasła, które po prostu słyszymy, że one wpływają i dobrze, jak się mówi o zdrowiu fizycznym, typu, no nie wiem, na nasze serce, czy jakieś takie kardiologiczne rzeczy, czy też o aspektach zdrowia psychicznego.
I to jest w kółko to samo. I jakby nie, nie ma tutaj za, za bardzo nic takiego dużego.
No, czyli warto powtarzać, bo wreszcie może uwierzymy w to, bo mi się wydaje, że często bagatelizujemy te takie podstawowe rady.
No jasne. Tak, bo to tak brzmi jakby jak nic specjalnego, no nie? A, a myślę, że, że jak się już do tego przekonamy, albo że jeśli trafi do nas jakaś forma przekazu, no właśnie dlatego też my często mówimy o tym w podcaście w różnych formach, czy na wydarzeniach. Jeśli w końcu jakby zaskoczy nam w głowie to dbanie o siebie, to potem jesteśmy w stanie to wdrożyć w życie tak, że to się staje naszą drugą naturą i już nawet nie musimy o tym myśleć. I to naprawdę działa. Ja jestem najlepszym tego przykładem. Taka super rutyna, top. Yy, mam wrażenie, że czuję się świetnie.
Bo dbam o siebie.
No dokładnie.
Naszym gościem była Cleo Ćwiek, modelka, podcasterka i założycielka Fundacji Można Zwariować, fundacji, która prostym językiem chce mówić o tym, że każdy ma prawo do kłopotów psychicznych i też wspierać osoby w kryzysie psychicznym. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję.
Jerzy Doroszkiewicz, Politechnika Białostocka.